Zaczynamy naszą przygodę i chcemy poznać nowy kawałek Europy. Jest to Albania i cząstka Macedonii. Trasa prowadzi nas przez Czechy, Słowację, Węgry, Serbię, Kosowo do Albanii. Jesteśmy na terenie Serbii. Około 25 km przed Belgradem zjazd do planowanego hotelu na posiłek i nocleg, a rano ruszamy dalej do naszego celu.
Pierwszy koszmarek po lewej stronie. Ja to tak nazywam, bo to tak nie wiadomo co to jest, ale nie chciałbym w tym mieszkać. Generalnie tutaj podobno była i telewizja, i radio, i w czasie wojny bałkańskiej próbowali to rozbić, jakoś się nie udało. Przejeżdżamy teraz przez tak zwany Nowy Belgrad. To jest bardzo duża osiedli, za chwileczkę będą nowiutkie bloki, nowe osiedla. Przyjeżdżam tutaj od już nastu lat i naprawdę praktycznie co wjadę, to coś nowego już stoi i to się zmienia jak w kalejdoskopie. Budynek, w którym nasi siatkarze dają wszystkim łupnia. A powstał pierwszy mecz w niej się odbył wtedy, gdy, ja już nie pamiętam, który to był rok, nie chcę strzelać datami ani nic, ale gdy tak zwany ten amerykański Dream Team przyjechał tutaj i z Serbami walczyli w koszykarze. No to tutaj to było na otwarcie ten mecz był, na otwarcie tej areny. Tutaj są takie olbrzymie tereny zielone, gdzie naprawdę można uprawiać te wszystkie sporty, o których mówiłem, wzdłuż tej rzeki.
Wieżowiec, nie?
Tu też odbywają się wszystkie imprezy, czyli koncerty, nie koncerty, właśnie w tych parkach po lewej stronie. No niestety, to, no widać troszeczkę, widać zwolni troszeczkę. Po lewej stronie te stare budynki, to już jest cała starówka i czym dalej w tamtą stronę od nas, to już jest coraz bardziej staro, że tak powiem. Nawet już teraz przez te wieżowce, w których chyba jeszcze w zeszłym roku nie było wszystkich, nie widać centralnego punktu, czyli Świętej Sawy. To jest największa cerkiew tutaj na Bałkanach.
Rzeka Sawa.
A nie, widać tutaj po lewej stronie na wprost taka kopuła z krzyżem. Widać ją troszeczkę.
Poza stolicą budownictwo Serbii w pozostałych mijanych miastach nie napawa optymizmem. Domy niestety nie są konserwowane, malowane. Znacznie odbiegają od standardów europejskich. Sklepy, warsztaty wyglądają podobnie. Pas przygraniczny z Kosowem obsadzony jest stacjonującym wojskiem i zdarzają się tu drobne wojskowe potyczki Serbii i Kosowa. Nie ma oficjalnego podziału Serbii na Kosowo, ponieważ Serbia uznaje Kosowo za swoją autonomiczną prowincję. Kosowo ogłosiło niepodległość w 2008 roku, a jego państwowość uznało ponad 100 krajów. Jednak Serbia wciąż uznaje ten obszar za integralną część swojego terytorium. Spór ma podłoże etniczne i historyczne, a napięcia między obiema stronami nadal występują. Wszystko, co tu jest budowane, to jest budowane przez Unię Europejską. Autochtoni nie robią nic, czekają, aż im kaszka manna z nieba spadnie. Kosowo jest dla nas nowym państwem tranzytowym i przejazdowym i nie ma tu nic do oglądania.
Po stronie Kosowa widać znaczny skok budowlany. Wiele się buduje dróg, domów, nowoczesnych magazynów. Ten cały obszar wygląda na nowoczesny. Podkreślić należy, że Kosowo nie należy do Unii Europejskiej, a pojawiające się gdzieniegdzie flagi unijne są tylko propagandowe, nie mają nic wspólnego z Unią. Dojeżdżamy i przekraczamy pas graniczny między Kosowem a Albanią i teraz już kierujemy się na nasze miejsce docelowe.
Przez Durres do miejscowości Flores, czyli do miejsca naszego stałego pobytu podczas tych wakacji.
92% populacji Kosowa to Albańczycy, a terytorium zamieszkałe przez wszystkich to jest 1,6 miliona osób. Vlora jest to jedno z większych miast albańskich i stolicą okręgu o tej samej nazwie. Leży u styku Morza Adriatyckiego i Morza Jońskiego. Jest to cel naszej podróży, gdzie mamy wypoczywać. Po relaksie na plaży i kąpielach w zatoce Morza Jońskiego płyniemy na odwiedzenie pobliskich wysp. W porcie Vlory wsiadamy na statek turystyczny o wdzięcznej nazwie Aqua Marine. Port jest obstawiony wieloma jednostkami czekającymi na turystów żądnych wrażeń i kolejno odpływających, realizując swoje rejsy. My także, odpływając, opływamy dość duży prom Star Lines i ruszamy.
Pierwszym odcinkiem jest zmiana plaży na drugą stronę zatoki. Plaża jest wąska, kamienista, z utrudnionym wejściem do wody, ale jakość, przezroczystość wody zniewalająca. Dalej płyniemy wzdłuż brzegów półwyspu w kierunku wyspy Sazan i możemy oglądać duże ilości budowli militarnych w postaci bunkrów obronnych, które wyglądają jak kapelusze grzybów. Nigdy to nie zostało wykorzystane, gdyż stan wojenny ominął Albanię. Wyspa Sazan znajduje się u wejścia do Zatoki Vlora na styku Morza Adriatyckiego i Jońskiego. Wyspa jest niezamieszkała, a jej zwiedzanie jest możliwe głównie przy zorganizowanych wycieczkach. Znajduje się tu opuszczona baza wojskowa. Atrakcje na wyspie Sazan są bardzo wątpliwej jakości. Można tu zwiedzić opuszczoną bazę wojskową z czasów komunizmu, które obejmują opuszczone miasteczko, ruiny dawnych budynków, w tym koszar, szkoły i domów mieszkalnych dla wojskowych i ich rodzin.
Na wyspie znajduje się też około 3600 bunkrów i sieć podziemnych tuneli, które miały chronić przed atakiem nuklearnym. Jak widać, zdarzały się także bardzo wietrzne chwile, kiedy wiatr osiągał duże prędkości, parasole musiały być zamykane, żeby nie porwało. Ale kąpiel była dozwolona z uwagi na to, że głębokości nie były tu wielkie, nie było wstecznych prądów. A co najciekawsze, w Albanii nie ma ratowników, nie ma żadnych flag, nie ma żadnych obostrzeń. Tego dnia w planie mamy wyjazd i zwiedzanie zabytkowego miasteczka Gjirokastër. Jedziemy przez Vlorę, gdzie mamy siedzibę wczasową, a jedyną ciekawostką są tutaj ronda, wszystkie pobudowane w formie militarnych pagórków. Centrum nie znajduje się na naszej trasie przejazdu, w związku z tym omijamy to. Wszędzie zauważalna jest straszliwa susza. Tam, gdzie kiedyś były rwące rzeki, teraz są strumyki.
Cały czas przebijamy się na południe Albanii i wkraczamy na tereny pagórkowate, górzyste. Zmienia nam się widokowo krajobraz. Podczas krótkiego postoju w górzystej części Albanii czas, aby twórca tego dokumentu także uwiecznił swoją twarz i pokazał. Panująca susza i wielkie upały nawiedziły także Albanię w wielkie pożary. Tu widzimy zbocza górskie całkowicie wypalone. Gjirokastra nagle wita nas potężną ulewą. Leje jak z cebra. Dosłownie oberwanie chmury. Natychmiast tworzą się duże potoki zalewające częściowo samochody.
Zobacz, co tu się dzieje.
Jaka siła tego deszczu.
Ja nie mogę, zobaczcie tutaj, zobaczcie tu.
Przecież tu nikt nie wysiądzie.
Paweł, patrzcie.
Zobacz.
Gjirokastra to miasto w południowej Albanii. Nazywane jest miastem tysiąca schodów lub miastem srebrnych dachów. Historyczne centrum Gjirokastry jest wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Miasto słynie też z architektury w stylu osmańskim. Tu na czarnych kamieniach widzimy starodawny osmański wzór, tak zwany szezaj. To przepiękne miasto, nad którym góruje potężna twierdza, dziś muzeum, jest także miastem urodzenia dyktatora Envera Hoxhy i słynnego pisarza Ismaila Kadare.
Różnica jest około 100 lat, kiedy budowano tę kamienicę i kilka rzeczy w niej jest takich innych. Po pierwsze, nie budowali tej kamienicy Albańczycy. Budowali tę kamienicę architekci austriaccy. Wtedy już Austriacy pojawili się tutaj w Albanii.
Aby mieć orientację, jak spędzali życie bogaci mieszkańcy Gjirokastry, nieodzownym jest zwiedzenie Skanduli House, domu murowanego, obronnego na dużą rodzinę. Dom od wejścia z murem obronnym Miał podwórze, którym był otoczony wraz ze strzelnicami w celu samoobrony i miejscem na dużą rodzinę. Cały czas od 13 pokoleń rodzina jest we władaniu tego samego początkowego właściciela i przekazywana z pokolenia na pokolenie. Budynek od 13 pokoleń jest we władaniu jednej rodziny. Jest w bardzo dobrym stanie technicznym, a jego wyposażenie stanowi oryginał od samego początku. Ostatni pokoleniowy właściciel nie na wszystko pozwala robić zdjęcia i filmować, ale wierzcie, że jest to naprawdę wielopokojowy i duży, dostatni dom. Wybudowano go w roku 1800. Na terenie miasta znajduje się wiele pomników pamięci o działających na tym terenie różnych zasłużonych działaczy, które ja pomijam. To nie jest nasza historia i nie będę sobie mózgu obciążał tymi wiadomościami. Natomiast chętni, chcący pogłębić swoją wiedzę, znajdą wszędzie wzmianki encyklopedyczne. Ja, spacerując po tych przepięknych uliczkach, pamiętam obraz po cudownych zakątkach, chłonę tutejszy klimat i to w zupełności mi wystarcza.
Spacerując cały czas mamy widok na imponujący zamek. Zamek w Gjirokastrze znany jest także jako twierdza Argiro. Jest jedną z największych i najlepiej zachowanych twierdz w Albanii, wpisanym na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Plac centralny miasta z górującym nad nim zamkiem, warownią. Jest tu stąd piękny widok.